Siemanko, tutaj T V Sandwich, tralala, perspektywa, y, mm, kanał Wielkich Powrotów, tak, bo tutaj dzisiaj wielki powrót, chyba już to kiedyś mówiłem, nieważne, tak mówiłem to przed chwilą, bo przed chwilą nagrywałem ten film, ale się nie udał, bo przecież debil Sandwich nie podłączył słuchawek do U S B, no nie podłączył, nie? I ogólnie tak myślę, hmm, nie słychać mikrofon, no, może jak zmontuję, to będzie słychać, patrzę, nie słychać, patrzę, słuchawki nie są podłączone, a mikrofon mam z słuchawkami, no to ja nie ogarniam tego, w ogóle tak nie było filmów przez wrzesień i, yy, i wakacje, ponieważ było wrzesień i wakacje i wtedy mój brat siedzi w domu na kompie i nie mogę nagrywać. Eee, yy, nieważne. Yy, yy, w ogóle nie wiem, czy dalej będę nagrywał, bo nie, może nie będę miał mikrofonu, bo mój brat tam sobie zabierze do akademika, bo musi się uczyć. Yy, nieważne. Yy, za dużo, ale nieważne. Yy, yy, no tak. Jak chcecie coś ciągle mówić, to się yy, te takie przerwy, które yy, no właśnie, yy, no yy, kurde, takie przerwy, które yy, których nie wie się co powiedzieć, to wtedy się zastępuje słowem właśnie y, no żeby tak było, że tak dynamicznie, wiecie, tak y, tutaj właśnie y, mamy taką super szybką mowę, y, tak nie nagadam, że w ogóle co mówię, nie wiem, y, y, no właśnie, y, <clears throat> nieważne, gram w Blitzy. Niechcący skończyłem nagrywanie, bo chciałem nacisnąć F pięć, ale oczywiście nacisnąłem F dziesięć, tak, bo jak niby nie. Yy, dobra, nieważne, mam tutaj oczywiście tak yy, świetnie, yy, jak to się nazywa, no nowego skina, yy, to jest skin, yy, sorry, nie, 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 nie chcę raportować to Mojang, yy, dobra, to jest skin kanapka zwiadowca, jak ktoś czytał zwiadowców, to wie, o co chodzi, tak, mam tutaj kołczan na plecach, to o, fajnie, sam go robiłem jakby co, więc nie, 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 nie pobierzecie go. Yy, <coughs> Sorry. No więc tak, co jeszcze chciałem powiedzieć? A to będzie taki krótki film z Blitzów, żeby tylko było, że o, on powrócił, on powrócił, tak, on powrócił. Yy, dobra. Yy, <clears throat> no i jeszcze tak, yy, mam szesnaście widzów, świetnie, świetnie, cieszę się z tego bardzo. Yy, <clears throat> naprawdę, nie? I po prostu, że moi widzowie są tacy świetni, wy szesnaście widzów, do których teraz mówię, jeżeli to oglądacie, macie, yy, yy, tak, dobijemy dwie łapki w górę. Tak, damy radę, nie? Dobra, no to zaczynamy arenę. O, jest. Y, dlaczego tak mało osób? Co się dzieje? A już wyjaśniam, ponieważ ja jestem chory. Tak naprawdę nie, ale to nic. Y, I nie ma mnie w szkole. Nieważne. Y, no i nie ma mnie w szkole właśnie, dlatego nagrywam to S G W T. No tak, S G W T. Jak... Aha, nie bójcie się pisać S G W T. Jak gościu napisał S G W T, nie wiem, czy tego przypadkiem nie mówiłem, ale raz gościu napisał S G W T, a tam jakiś gościu napisał, ta jasne, wywali nas. Yy, znaczy, żeby pisali S G W T. No, no dobra, wiecie. Yy, piszcie S G W T.
Y, piszcie. Dużo tych gości nie ma w szkole. Ciekawe, czy tak samo jak ja. Y, Sygwote. Co to ma być? E, dobra, nieważne, jakiś program mi wyskoczył, chamstwo. E, masło pak też jest, e, znaczy to jest pak sandwich, tak, ten teksturą mój, świetny. E, e, co tam jeszcze? Nie słyszę dźwięków z Minecraft, czyżbym... Nie no, słuchawki mam podłączone, no to ja nie wiem. Hmm. Niby jest dźwięk. Hmm. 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 Nieważne, gramy. Mam piąty poziom ninja też, więc jest fajnie. Tak przez wakacje ekspiłem sobie. Na laptopie, na którym nie mogłem nagrywać, jakby co. Yy, tutaj nikt nie otworzył skrzynki. Mam oczy dookoła głowy, nieważne. Yy, tutaj zrobię tak, bo to mi przeszkadza trochę. Okej. Mm. Gęsty deszcz, masła, yy, spowolnienie szybkościowe. Yy, o, już przestał padać, dobra. Yy, efekty maślany, maślany po prostu masło. Tak, wezmę kwiatka, dam komuś, zanim umrę, znaczy, albo na jego grób, nieważne, jestem śmiertelny, ojej, już się boję. Herkules, nieważne. Już mówiłem na temat y, więc nie będę się powtarzał, żeby tam, dobra, nieważne, znowu wchodzę w tematy na tematy, temat na temat. Mówię o tem... Aaaa! Tutaj jakiś gościu widzę, też nic nie ma, tak jak ja, to go sklepię marchewką, żeby było zabawniej, bo czemu by nie? Żartuję, sklepię go tak naprawdę. No i w tym momencie się na chwilę zatrzymam. Tutaj musicie obserwować uważnie, że w tej kratce, która jest zaznaczona, pojawi się teraz pochodnia, którą zbiorę i dlatego nie sklepię go żelaznym mieczem. Uwaga! Jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę i... O! Pojawiła się pochodnia, a miecz pojawił się tam. No nic, dobra. Następna arena. Dobra, tą arenę przejdziemy na spokojnie. Już się trzęsę. Dobra. To naprawdę będzie spokojna arena, nie będę robił takiego speedruna jak kiedyś, w ogóle nie chce mi się samemu nagrywać, ale tak naprawdę chce mi się nagrywać, ale po prostu <gasps> nie mam siły, no po prostu samemu jest trochę głupio, ale po prostu a, potrzebuję kogoś, żeby nagrać trollową grę. Ym, yy, no i znowu mówię szybko, no. Po prostu chcę to jak najszybciej nagrać, żeby to jak najszybciej wstawić na YouTube. Bo nagrywam to drugi raz, Kapitan Boom. Yy, czy ja nie napisałem z S G W T? Nie, to nie Skyenne. Yy.
Tak. Uuu, hu, hu, hu. No proszę, proszę, co to za gienek? Makalosze. Hmm. Dobra, więc w ten sposób. Ojej, tutaj mają już sobie rzeczy. Ja jeszcze sobie tu poszukam. Czemu by nie? Uciekają już tutaj. Kurde, patrz, ten gościu. Kapitan Boom. Wydaje mi się świetną ofiarą. Dlatego za niego zapolujemy. Hmm, jeżeli Kapitan Boom jest snajperem, to wtedy używam enderperły, więc on już wie, że nie ma ucieczki, że on nie ma ucieczki. I tak, Kapitan Boom jest snajperem. Enderperła! O, o. Mam nadzieję, że Kapitan Boom nie umie strzelać z dużych odległości. O nie, zbliża się tu moja mama. Schowam się za drzewem. O nie, mam nadzieję, że tu nie wejdzie. O nie, chyba nie wchodzi. Nie, idzie w drugą stronę, dobra. Hmm, widzę tutaj jakiś nick, od razu pójdę tam atakować. Od razu z frontu, tak, wjeżdżamy z derzakami. Ten gościu jest zdezorientowany, nieprawda. Ten gościu wcale nie jest zdezorientowany, wiem, że on się tam tepnął. Nie byłem głupi. Hmm. Czy on wszedł do cave'a? No tak. Dlaczego widzę przez ściany? Nie wiem, ale pójdę do tego... Ej, nie no, ja tak grać nie mogę, no. Co to w ogóle ma być? No zaraz go tutaj... O, proszę, jeszcze skrzyneczkę mi dał, no. Uuu, dwa złote jabłka, no świetnie, świetnie, świetnie. Nie no, ale naprawdę... dziesięć złotych jabłek, o, dobra, dobra. Mała różnica. Yy. Kapitan Boom jest daleko. No spoko. Żarełko, żarełko, żarełko. Yy, wychodzę, nie ma dachu. Yy, dziwnie, skrzyneczka tutaj też nic nie ma, zostawię niepotrzebne ity. Super klikanie. No i dobrze, no i to na tyle. Koniec. Historia lubi się powtarzać, bo y, znowu wywaliło mi Minecrafta, tak jak poprzednim razem, gdy nagrywałem bez podłączonych słuchawek. Mam nadzieję, że tym razem są wyłączone i posłyszę dźwięki z Minecraft. Hmm. Dobra, mam nadzieję, że się nie okaże, że e, później tak, nieważne. E, no to już koniec, tak, żeby tak, taki krótki film niech będzie, tylko szybko jeszcze coś dzisiaj nagram, pewnie e, e, z kimś innym może jeszcze nawet, dobra, e, nara, bo muszę szybko to zmontować, więc e, dobijamy dwie łapki w górę, cześć.